nas i musisz się dostosować do naszych zasad, czy ci się to podoba, czy nie. Troszczymy się o ciebie, zależy nam na tobie. Zapewniliśmy ci wszystko, co było potrzebne do twojego prawidłowego rozwoju. A ty nam się tak odpłacasz? Zasady nie są wcale takie wymagające. Masz pewne obowiązki domowe. Jeśli chcesz wyjść, wystarczy powiedzieć gdzie i z kim i nigdy nie robimy ci problemu.
Mariusz powiedział, że takie zasady to były dobre. Ale w średniowieczu mamy XXI wiek. Mogę wychodzić, kiedy chcę, i wracać, kiedy chcę.
Słucham? Kto to jest Mariusz?
Mój starszy kolega mieszka tam na blokowisku. Jego rodzice się rozwiedli. Powiedział, że jak mnie starzy wkurzą, to mogę iść i zamieszkać z nim.
Jacy starzy, co ty gówniarzu mówisz?
Ty cuchniesz alkoholem! Ty papierosem?
Masz do spania, od jutra szlaban na wychodzenie z domu. Jak wrócę z pracy, to sobie porozmawiamy.